Jazd to miasto, którego historia sięga 3000 lat wstecz. Jest nie lada gratką dla miłośników czasów przeszłych, ale i miejscem, gdzie można zobaczyć jeden z najstarszych sportów w Iranie, tak zwane rytuały Pahlevani.
Hello, Mohamed. <laughs> Tak, zabrał mnie na nietypowy sport, otóż na ZURKHANEH. Jest to jeden z najstarszych sportów tutaj w Iranie i myślę, że właśnie z Iranem jest głównie związany i w innych krajach raczej nie można tego sportu spotkać.
Zweryfikowałem te informacje i okazuje się, że i w pobliskim Afganistanie czy Azerbejdżanie również można natrafić na ZURKHANEH. ZURKHANEH w języku perskim oznacza dom siły. Miejsce, gdzie od setek lat wojownicy przygotowywali swoje ciała do bitwy. Zawodnicy trenują w tak zwanym gowdzie, czyli okręgu, gdzie ich umiejscowienie zależne jest od poziomu doświadczenia. Morszed jest to lider, przywódca, który pełni rolę mistrza ceremonii, ale i duchowego przewodnika, nadając rytm ćwiczeniom. Bez jego zgody zawodnik nawet nie może wejść do gowdu.
روزگاری است که امید وفا نتوان کرد. از جنون این عالم بیگانه را گم کردم، آسمان سیرم زمین خانه را گم کردم.
Połączenie treningu siły, muzyki oraz duchowości w podtrzymywanej tradycji rytuałów Pahlevani to niewiodący element kultury dawnej Persji. Będąc w Iranie, warto zajrzeć właśnie do ZURKHANEH. To, co mi się podoba w Iranie, to właśnie te ciasne uliczki, którymi można się gubić wielokrotnie i znajdować ponownie drogę. Ale również podoba mi się przesiadywać w kawiarniach usytuowanych na dachach. Jak widać, nie tylko mi. A w kawiarni tu poznałem tutaj Holly. Holly z Australii, Henry z Kanady.
Henry. Yeah.
<laughs> I Tom za nami idzie, który jest również z Australii i razem będziemy eksplorować miasto. Postaramy się zobaczyć coś ciekawego, o ile nam się uda, bo Henry is a tour guide, so he know everything and he know where we are going. <laughs> I believe him. <laughs> I trust you.
It's right here.
Okay. Hello again! A tutaj nasze artystki. Salam, salam. <laughs> Cafe? We tried coffee a few minutes ago. Yeah, but thank you.
Thank you very much.
Merci. Are you famous photographer? <laughs> No. Chyba nas rozpoznali, że jesteśmy znanymi podróżnikami. No. <laughs> I teraz będą robić nam sesję. <laughs> Ciekawa rzecz jest tutaj, wieże, które są przede mną, to tak naprawdę swego rodzaju klimatyzacja. W środku powietrze do tego stopnia się kręci, że jest w stanie ochłodzić wnętrza tego budynku. Także no już wcześniej wynaleźli klimatyzację tutaj Persowie, jak widać. Co ciekawe, w końcu mogę pogadać w języku polskim, bo jest tutaj mój nauczyciel. Nie wiem, czy pamiętacie tego pana.
Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich obserwujących. Jakub Mazurczyk z tej strony. Poznałem Michała niegdyś w Batumi. I tam też stałem się jego czaczowym nauczycielem.
Tak, dokładnie. Nauczył mnie co i jak się obnosić z Gruzją, a teraz po części z mocnym alkoholem gruzińskim.
Z mocnym alkoholem. 2 miliony!
2 miliony, czyli 4 dolary za Zurkhaneh.
No to nie, to nie ma szans. Nie, to pójdziemy może tam, gdzie Michał mówił.
O, ale jest inne miejsce tutaj do Zurkhaneh.
No.
Tutaj są też kolejni nasi podróżnicy.
Potem popytamy.
Yo, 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 Polska przejmuje tą wioskę.
Tak.
Lifestyle.
Możecie się zaprezentować, kim jesteście, drodzy podróżnicy.
<laughs> Siemka, my jesteśmy podróżnikami z Polski, tak samo jak kolega tutaj, <laughs> o, tata dzwoni.
<laughs>
Także tutaj chyba najliczniejsza populacja jest Polaków.
Tak, przejmujemy ten kraj.
Tak, w Iranie. I co?
No. Ciekawe, my się z Michałem widzimy po raz pierwszy od 2 lat tak naprawdę. 2 lata temu się poznaliśmy i teraz widzimy się znowu za granicą, więc...
Tak. No, najłatwiej jest chyba nam za granicą się spotykać, więc pewnie za...
Tak, się spotkać, no.
Polska jest za duża.
Tak.
Rzeszów daleko od Poznania, natomiast Jazd już nie aż tak daleko od...
A dla nas Teheran, ja.
Zdecydowanie.
<laughs> No.
Myślę, że za kolejne 2 lata znów się spotkamy.
Ale tego jeszcze nie wiemy jeszcze gdzie tylko.
No właśnie, mam nadzieję, że w równie przyjemnych okolicznościach, bo ponieważ muszę dzisiaj niestety ruszyć dalej w trasę do Teheranu.
Niestety.
Tak jak ostatnio pan Kuba ruszył w stronę Turcji, tak teraz ja muszę ruszać również w stronę Turcji.
No.
No.
Także życzę powodzenia chłopakom, którzy nie wiadomo gdzie wylądują.
Tobie również. Dziękujemy.
Właśnie, gdzie planujecie?
Potem na Irak uderzamy prawdopodobnie, po tym wszystkim.
Północ Iranu, a potem na Irak. A potem zobaczymy.
Tam nas szukajcie, tam nas szukajcie.
Tak, szukajcie, followujcie nasze kanały, które nie
<laughs>
Pamiętajcie, subskrybujcie, dawajcie lajka, komentujcie, zwiększajcie zasięgi.
istnieją.
Także dziękuję, pozdrawiam.
Pozdrawiamy również.
Kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco.
Tak.
I na donata.
Tak. Na Patronite'a dajcie
Tak.
Najważniejsze, tak jest.
pieniądze na WD.
No, bo tu bardzo droga i nielegalna, no także.
To wytniemy, to wytniemy. <laughs>
No i nie wyciąłem. Ale z Kubą pewnie za kolejne 2 lata spotkamy się gdzieś daleko w świecie. Bo tamtego wieczoru musiałem ruszać na północ, bo powoli dobiegała końca moja miesięczna wiza. Ale zanim opuściłem Iran, miałem ochotę odwiedzić parę osób.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam tutaj. Jestem w Teheranie i kogo my tu mamy? Mamy tutaj Maniego, którego kojarzycie z Kaszanu. Again. Chłopaki kminią, jak nagrać film. I scenografię próbują tutaj przygotować, ponieważ nie wiem, czy wspomniałem w poprzednich filmach, Mani i też Puria, mój nowy kolega, zajmują się właśnie tworzeniem filmów. Gdzie jesteśmy?
Hey. What is that? What is it word?
<laughs> Where we are? <laughs>
We are in Book Garden in Tehran, and we're visiting books. We're visiting any other places in this country, and we're really, really happy to have Michael here.
But why this place is the best if you want to buy a book?
Because there are a lot of categories, there are diversified books here, and you can do anything you want.
Yeah.
Roman is my friend.
Roman, <laughs> one of our classmates.
My best friend. My classmate.
I can't understand what you're saying, but anything. <laughs> You're translating things.
I'm talking only bad, bad words.
Okay. <laughs>
<laughs>
W Teheranie nie zabawiłem zbyt długo, bo jeszcze chciałem kogoś odwiedzić w Tabriz.
A tutaj kogo mamy? Gwiazdę telewizji? Siema.
Nie tego kota.
Kogo my tu mamy?
Hey.
Hello again.
Hello.
You can tell me what do you remember from Polish language?
Cześć means hi.
Cześć. And?
And jak się masz?
Dobrze, hubi.
Yes. And dzięki.
Dzięki. And now I can teach you smacznego.
What?
Smacznego.
Smacznego.
It means enjoy your meal.
Nusz jani Persian.
Nushi jani.
Yes.
Thank you. Smacznego.
Nusz jani.
<laughs> A tutaj mamy dzisiaj co? Mamy gorme sabzi.
Ghormeh sabzi.
Gorme sabzi. Tak przepyszne, moje ulubione jedzenie tutaj z Iranu. Więc nie tracę czasu, zabieram się za nie. Przywieźli nam je i cena w ogóle wyszła nam poniżej $2 za coś takiego.
Okay, tour guide, where we are? Cześć.
Hi, we are in the Museum of Tabriz. This is the old palace.
Miasto powoli budzi się do życia. My szybciej się obudziliśmy ze względu na pogodę, która tutaj panuje, czyli chłód poranka. Tak, this is my student. <laughs> Polish language.
Cześć.
Cześć, widzicie? Jesteśmy tutaj z ekipą właśnie Mohameda ze studiów i pragnie nam pokazać parę miejsc i mam nadzieję, że się będziemy świetnie bawić. Hello everyone! <laughs> Tak, tutaj jest ekipa, będzie jeszcze większa, ale to za chwilę, jak do nas dojdą śpiochy, które nie zdążyły wstać. Tak, o tak wczesnej porze, bo jest tutaj przed godziną 11, więc to jest wcześnie. I dzień pełen wrażeń. Byliśmy w różnych ciekawych miejscach, w interesting places, in restaurant and we play laser tag.
Laser tag.
Tak, strzelaliśmy taki paintball tylko z laserami. I teraz jesteśmy na kolacji, gdzie zaproponował mi kolega bardzo tanie jedzenie, gdzie mamy tutaj płuco posiekane, no i jelita. Jelita, which animal?
Sheep.
Tak, z owcy wszystko. Tutaj pan miesza właśnie jelita z cebulą, a tam w rogu natomiast płuco jest bardzo dobre, serio, jak to delikatnie. Więc spróbujemy, mam nadzieję, że będzie dobrze smakować. To jest z pomidorami.
Good.
Yeah. Pierwszy kęs całkiem spoko, smakuje jak polska kiszka. Kiszka, tak, smakuje jak kiszka. Jest dobre.
I tak, mój drogi widzu, dobrnęliśmy do granicy, kończąc opowieść o Iranie. Ale nie jest to koniec tego sezonu, bo już w następnym odcinku zawitamy wspólnie do Turcji. Do zobaczenia!
Spodobał się ten odcinek? Będzie ich więcej, więc kliknij przycisk subskrybuj i zostaw komentarz dla wsparcia kanału.